Jeśli chodzi o tego Lesława albo Matemaksa, bo na przykład Matemaks też uczy matematyki, czy tutaj jakaś walka na przykład na Fame MMA, jakiś <laughs> konflikt? No bo z Lesławem masz konflikt, nie?
No,
A z Matemaksem możesz bić się o pozycję najpopularniejszego matematyka. Więc...
No, walka z Matemaksem o pozycję najpopularniejszego matematyka w kraju, myślę, że do zrobienia. Z Lesławem gdzieś tam po prostu mamy nierozwiązane kwestie. Mi się nie do końca podoba wydźwięk jego filmów, jaki był gdzieś tam przynajmniej rok temu. Nie wiem, jak teraz to jest, bo totalnie nie widziałem jego filmu chyba z pół roku żadnego. Gdzieś tam mi się przestał wyświetlać. Po którymś razie, gdy go wyrzuciłem, przeskrolowałem, to po prostu przestał być proponowany.
Może go zablokowałeś, Patryk, po prostu.
Nie, nie zablokowałem.
<laughs>
Nie, nie, raczej staram się nie blokować ludzi. Co do Lesława, no i są gdzieś tam trochę, pewnie nie wyjaśniliśmy sobie tego w 100%. Mi się średnio podoba po prostu wydźwięk jego filmu.